Jacek powiedział tak. Wejdźcie do domu, zwiążcie Ewę na łóżku, wyrzućcie obrazy, rozwiążcie Ewę i po kłopocie. I na koniec dodał, tylko zróbcie to delikatnie. Witajcie. Dziś chciałem Wam opowiedzieć trochę na temat tego, co dusza po śmierci może Wam przekazać, a co nie pamięta, ponieważ właśnie straciła ciało fizyczne. Jak rozmawiamy z duszami waszych bliskich, to gdy się pytamy ich, czy wie o tym, że nie żyje, to dusze czują zakłopotanie. Dlaczego? Ponieważ dla nich, dla dusz, dla nas po śmierci śmierć oznacza stan nieistnienia. Natomiast dusze, o które się pytamy, czy wiedzą, że umarły, no, czują, wiedzą, że mają świadomość, więc istnieją. Zatem dla nich bardziej stosowne jest pytanie, czy są świadome tego, że porzuciły ciało fizyczne na ziemi. I wtedy dla duszy jest to taki sygnał, oczywistość, że wciąż mają świadomość, ale ciała fizycznego już nie mają. Ostatnio właściwie kilka z Was, gdy prosiliście o sesję dla swoich bliskich, to chcieliście swoistych testów, sprawdzianów, czy te informacje, które otrzymujemy, to co Wam przekazujemy, czy to na pewno jest od duszy kogoś, kogo znaliście, od Waszego bliskiego. I teraz chciałbym Wam wytłumaczyć dzisiaj, co jest możliwe otrzymać od duszy, która już nie ma ciała fizycznego, a co nie jest zazwyczaj możliwe. Otóż, jak wiecie, w ciele fizycznym mamy duszę i mamy ciało fizyczne. Ciało fizyczne przechowuje pewną część informacji w mózgu i jest to szereg informacji, które dla duszy są tak naprawdę mało istotne. W szczególności rzeczy, które pamiętamy, mają ciało fizyczne, jak na przykład jakieś numery, przedmioty, które posiadaliśmy, miejsca, które odwiedziliśmy, miejsca pracy, szkoły, do których chodziliśmy i tak dalej. To są wszystko informacje, które tak naprawdę dla duszy są zbędne. I jak my robimy sesję dla dusz, a wy chcecie informacji typu numery totolotka, numery sejfu na przykład, do sejfu, żeby go otworzyć. Czy dusza w ogóle takie informacje może przekazać? Otóż nie, na ogół nie. Jak my sprawdzamy, co dusza zapamiętała, to najczęściej to, co przechodzi na poziom duszy, to są informacje, które dotyczą uczuć i emocji. W momencie, kiedy dusza, te informacje są poparte uczuciami i emocjami, to przechodzi to na poziom duszy, czyli świadomość, dusza zyskuje tą świadomość w połączeniu z uczuciami i emocjami. W momencie, jeżeli to jest pozbawione uczuć i emocji, to te informacje zostają tylko na poziomie ciała fizycznego, a ponieważ ciało fizyczne jest utracone, to można powiedzieć, że bezpowrotnie dusza traci te informacje. Czy całkowicie? Tego nie wiemy do końca, ponieważ podejrzewam, że wiele albo nawet wszystkie informacje są mimo wszystko zgromadzone u źródła, u Stwórcy. Natomiast sama dusza tych informacji w tym momencie, jak nawet po przywróceniu pamięci, nie posiada i my spotykamy się z tym, że dusza tylko pamiętają część informacji, te, które właśnie dotyczą uczuć i emocji, a te, które dotyczą zwykłych sfer życia codziennego na Ziemi, ale nie poparte emocjami i uczuciami, tego dusza już nie pamięta. I ostatnio mieliśmy taki przypadek, że Kamil poprosił razem ze swoją żoną sesję dla duszy jego teścia. I powiedzieliśmy temu, jak już byliśmy u jego teścia, jego duszy, powiedzieliśmy, że przesyła nas Kamil z jego córką. Ale nie powiedzieliśmy, kim Kamil jest dla tej duszy. I on pamiętał doskonale, pamiętał, że Kamil jest jego zięciem, jest jego ulubionym zięciem. Sam to stwierdził. Ale w momencie, kiedy spytaliśmy się, czy pamięta, jaki zawód wykonywał Kamil na ziemi, to powiedział, że miał warsztat samochodowy. I Kamil powiedział, że nie miał warsztatu samochodowego, ale coś ciekawe, że wykonywał szereg jakichś prac na biurku, które mogłyby duszy tej jego teścia skojarzyć się z jakimś warsztatem samochodowym. I oczywiście jak powiedzieliśmy, że powiedział nieprawdę, no to powiedział, że jego te rzeczy po prostu, to czym on się zajmował, to jego niespecjalnie obchodziło. On po prostu, dla niego to nie było istotne. Dlatego po prostu te rzeczy dla niego nie przeszły na poziom duszy. On ich po prostu nie pamiętał. I powiem Wam też o innej duszy, na pewno znacie, to jest dusza Jacka Janczarskiego. To jest mąż Ewy Błaszczyk. Gdy chodzi o Olę Janczarską, robiliśmy jej kiedyś sesję i problem był tego typu, że Ewa Błaszczyk posiada w domu dużo nawiedzonych przedmiotów, szczególnie kilka z bardzo silną energią bytów i te byty, które Ewa wprowadziła do swojej przestrzeni, spowodowały śmierć przedwczesną śmierć Jacka oraz spowodowały to, że Ola zapadła w śpiączkę. Gdyby te przedmioty usunąć i zrobić sesję, skuteczną sesję dla Oli, to Ola mogłaby się obudzić. I my zabiegaliśmy przez dłuższy czas, by Ewę przekonać do tego, że właśnie to, co mówimy, jest prawdą i jeżeli posłucha się nas, uwierzy, to można pomóc skutecznie Oli wybudzić ją z tej śpiączki. I kiedyś wróciliśmy do duszy Jacka i spytaliśmy się go, czy jest jakaś rzecz, którą zna tylko Ewa Błaszczyk i on. I nie zna nikt poza nimi. I Jacek powiedział o takiej rzeczy, pomimo że był niechętny, nie znał nas, więc nie ufał nam do końca. Powiedział, że jeszcze za życia oczywiście, jak na specjalną okazję przynosił Ewie specjalne kwiaty. Nie powiedział ani co to była za okazja i nie powiedział, co to były za kwiaty. I my przekazaliśmy tą informację poprzez przyjaciela Ewy i ten przyjaciel przekazał jej te słowa od Jacka i Ewa potwierdziła, że tak rzeczywiście było. Ale dlaczego Jacek o tym pamiętał? Ponieważ z tym wiązały się oczywiście uczucia i emocje. I on to, co robił dla Ewy, no doskonale zapamiętał. Ale mimo to Ewa nie uwierzyła i nawet nie chciała się z nami skontaktować. I do dzisiaj jest cały czas ten sam problem. Ale jeżeli chodzi o rozpoznanie waszych bliskich, to czy to rzeczywiście jest wasz bliski, a nie byt demoniczny, który oczywiście podaje się za bliską osobę. Dlaczego się podają? Po pierwsze, aby kogoś oszukać, ale po drugie, przede wszystkim chodzi o to bytom, żeby rozwiązanie tego kontraktu do tego nie doszło, ponieważ oczywiście oni mają z tej duszy energię. I zdarzają się takie sytuacje, nawet nam się zdarzały, że jak przychodziliśmy do duszy jakiejś uwięzionej w jakiejś przestrzeni, to nie była to dusza, bo nie czuć było od niej żadnych emocji, żadnych uczuć, ale była to tylko i wyłącznie projekcja. Wiele osób sądzi, że jeżeli otrzyma informacje, szczegółowe informacje, które przekaże dusza za życia, na przykład gdzie schowała jakieś kosztowności, to wtedy ta osoba uwierzy, ale te same informacje przekaże także istota demoniczna. Istota demoniczna jeszcze bardziej będzie pamiętać tego typu informacje. To nie jest wyznacznikiem tego, by wierzyć w to, że Ta informacja, która ma pochodzić od duszy, na pewno jest od duszy. Natomiast co jest wyznacznikiem tego, że można uwierzyć, że rzeczywiście ta dusza, która przekazuje nam słowa, jest rzeczywiście tą duszą? Otóż najczęściej to jest poczucie humoru. Poczucia humoru byty demoniczne nie są w stanie tak doskonale naśladować, jak to pochodzi od prawdziwej duszy. I podam Wam przykład odnośnie właśnie Jacka Janczarskiego, ponieważ wróciliśmy po raz kolejny do Jacka Janczarskiego i pytamy się Jacka, słuchaj Jacek, powiedz nam, co by przekonało Ewę, żeby wyrzucić te przedmioty nawiedzone, żeby można było skutecznie pomóc Oli, jego córce. Jacek powiedział tak: wejdźcie do domu, zwiążcie Ewę na łóżku, wyrzućcie obrazy, rozwiążcie Ewę i po kłopocie. I na koniec dodał, tylko zróbcie to delikatnie. I po tych słowach możecie, myślę, że nawet Ewa by była pewna, że to była dusza Jacka, ponieważ byty demoniczne nie są w stanie naśladować czyjegoś poczucia humoru. Jacek doskonale sobie zdawał sprawę z tego, że Ewa jest bardzo uparta i po prostu nie da się jej tak w zwykły sposób przekonać. Chyba że w jakimś sensie można było to zrobić siłą, ale oczywiście to był tylko pomysł, czy właściwie żart bardziej. Bo Jacek wiedział, jaka jest Ewa, znał ją doskonale. I po poczuciu humoru, a bardzo wiele dusz, pomimo swojej sytuacji, pomimo tej przestrzeni, która nie jest rozwijająca, która nie jest pozytywna, wciąż zachowuje poczucie humoru. I po poczuciu humoru możecie odkryć, że ta dusza, która do nas mówi, która nam przekazuje informacje dla was, sposób jej mówienia, zachowania, to jak do was się odzywa, że to jest ta właśnie dusza. Nie po informacjach, które powinna zachować mając ciało fizyczne, ponieważ tego ciała fizycznego nie ma, ale właśnie poczucie humoru, które wiąże się z jej osobowością. Po tym możecie rozpoznać, że dusza, która do nas mówi, to jest wasza bliska osoba. Są też inne powody, dlaczego dusze nie wszystko chcą powiedzieć. Na przykład jeden z tych powodów to jest to, że nas nie zna. Dla nas, a właściwie dla duszy, my jesteśmy obcymi osobami. Zwróćcie uwagę, że jak zastajemy te dusze, to w tej przestrzeni, w której one się znajdują, to one są w bardzo negatywnej przestrzeni dla nich. I za chwilę ktoś ich wyciąga do innej przestrzeni, tak naprawdę dlaczego miałaby ufać ta dusza? W momencie, kiedy jakiś czas spędziła w bardzo negatywnej przestrzeni, gdzie musiała z czymś walczyć, zmagać się i za chwilę, dlaczego miałaby uwierzyć, że za chwilę jej sytuacja się polepszy? Oczywiście są nieufne te dusze i też nieufne są, jeżeli chodzi o zdradzanie pewnych informacji, o przekazywanie pewnych intymnych informacji. W tym temacie są nie do końca ufne, nawet gdy już połączą się ze źródłem, ze Stwórcą i zejdzie na nich energia światła, pozytywna energia. A inna rzecz to jest taka, że te dusze nie mają za wiele do przekazania, ponieważ ich doświadczenia w tej przestrzeni, w której się znalazły, są najczęściej bardzo ubogie. To jest jedno doświadczenie najczęściej, które się powtarza w nieskończoność i które sprawia im w jakimś sensie ból, dzięki któremu oni wydatkują swoją energię, którą otrzymują ze źródła i dzięki tej energii byty się zasilają. Także zwracając uwagę na te wszystkie rzeczy, pamiętajcie, że najważniejsze w tym wszystkim to jest właśnie osobowość tej duszy, sposób, w jaki ona się wysławia, jej poczucie humoru. Po tym możecie rozpoznać, że to jest wasz rodzic, wasz brat, siostra. Po tym można rozpoznać, a nie po informacjach typu jaki był numer do sejfu, albo co ostatnio zepsuło się w samochodzie, kto musiał, albo inne, albo jakie ciasta piekła na przykład na jakieś święta i tak dalej. To nie są informacje, które najczęściej przechodzą na poziom duszy. I co jest też ważne na koniec, jeżeli chodzi o właśnie to, co przechodzi na poziom duszy, bo pytaliście się nas często, czy dusza po śmierci będzie pamiętała, że ma zerwać kontrakty. Otóż właśnie, jeżeli te informacje, które dzisiaj gromadzicie na temat tego, jak dusza jest niewolona, co się dzieje po śmierci, to przejdzie na poziom właśnie uczuć, emocji. To zachowacie te informacje i doskonale sobie poradzicie po śmierci, ale jeżeli to będą oschłe informacje, które nie przejdą na poziom uczuć i emocji, to tych rzeczy o tym, by zerwać kontrakty po śmierci, tego nie zapamiętacie. Dlatego tak ważne jest w tej przestrzeni, żeby rozwijać tę świadomość i te informacje przenosić na bardzo głęboki poziom uczuć i emocji, żebyście po śmierci byli bardzo świadomi tego, żebyście tych informacji po prostu nie utracili. Jak się poruszać po drugiej stronie. I na koniec informacja, jeżeli chcecie, byśmy pomogli waszym bliskim, to w opisie tego filmu jest link do formularza. Jeżeli chcecie, byśmy sprawdzili, co się dzieje z duszami waszych bliskich, jeżeli chcecie, żebyśmy ich wyciągnęli z przestrzeni, w której mogły się znaleźć, ponieważ nie miały świadomości i byty ich przejęła, większość dusz niestety jest przejęta po śmierci. Tak wygląda ta przestrzeń, że tak naprawdę dusze po śmierci zasilają byty demoniczne w swoją energię, którą mają ze źródła, to po prostu skorzystajcie z formularza tego, który jest w opisie, a my postaramy się sprawdzić i pomóc duszom waszych bliskich. I ostatnia informacja na koniec. Chciałbym wam przekazać, że najprawdopodobniej to są ostatnie miesiące, kiedy będziemy w ogóle kiedykolwiek robić sesję dla dusz, więc jeżeli Myślicie o tym, to jest właściwie ostatni moment, żeby taką sesję zrobić, ponieważ w najbliższym czasie całkowicie zrezygnujemy z sesji indywidualnych, także dla osób fizycznych i skupimy się bardziej na innych sposobach rozwoju waszej świadomości. To wszystko, co chciałem wam przekazać w tym filmie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!